jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieku. O Jezu, nam nasze grzechy, zachowaj ognia piekielnego. Polska kronika filmowa przedstawia zapis jednego dnia obrad Izby pod chmurką na skwerze przed Sejmem. Tu nie traci się czasu na ustalanie porządku dnia. Kto przybywa, mówi co chce i kiedy chce. Żeby być wysłuchanym, wystarczy krzyczeć głośniej od innych. Przed wymarszem na Sejm ustala się repertuar i oczyszcza szeregi. Na placu zbiórki zostają heroldowie najbardziej oddani sprawie. Piecio bójcy! Piecio bójcy! Brecz lewicą! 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 Przykarmimy szacunek do władzy. Ale zgodnie z przyjętymi zasadami przez Europejskie Organizację Związków Policjantów oczekujemy szacunku dla nas i naszej ciężkiej pracy, od której uzależnia się bezpieczeństwo obywateli. Chcemy służyć społeczeństwu i możliwie jak najlepiej to robić. Na radiowozy, na radiowozy. Na Polski, jak żaden na w Europie, to na sobie metodycznego niszczenia inteligencji. Uderzali zarówno okupanci, jak i zaborcy. Nigdy nie sądziliśmy, że tak traktowany będzie mózg i serce narodu przed trzecią rzeczą pod Katastrofalna sytuacja finansowa w służbie zdrowia przybiera coraz ostrzejsze kory. Skwerek przedrzeźnia albo dopinguje wysoką izbę i nie jest nadmiernie wybredny. Pod chmurką nie owija się niczego w bawełnę. Nikt nie prowadzi protokołu. Protokolant by zwariował. Nowe pomoce naukowe może mają, a może nie mają związku z demonstracjami mundurowych. Prawda jest taka, że policja z trudem slalomuje pomiędzy tym, co może, a tym, czego oczekują cywile. Od stuleci wiadomo, co powinni umieć policjanci. Dlatego milicjantów trzeba uczyć od nowa. W Akademii w Legionowie miejsce po zajął Anders, a w garderobach pojawiły się sorty ze znakami, po których do niedawna rozpoznawano wroga. I są fazy bardzo ważne dla ćwiczenia. Ja Są trzy, trzy osoby, które grają rolę. Osoba, która będzie wykonywała la personne qui I osoba, która będzie ochraniała całą akcję Całą, akcję, całą ekipę. Zakładamy Nasza policja uczy się fachu w językach obcych. Co światek przestępczy powinien przyjąć z należytym strachem. Ce wcześniej żeśmy plus, c'est la prise Le sur le qui vient plus... ta tak, proszę ustawić i y, zaobserwować ślad grota iglicznego. Czy we wszystkich łuskach ten ślad jest taki sam? Czy może moglibyśmy wskazać na pewne odmienności w cechach tego śladu? Proszę bardzo, wprowadzamy dane dotyczące rysopisu podejrzanego. Proszę bardzo, mamy bardzo mocno zanotowaną osobę która ma szczególnie bardzo dużo wykroczeń w ruchu drogowym. No, możemy sobie obejrzeć, co to była za sprawa. O, wyraźnie widzimy, że... Miosek. Każdy z nas zdaje sobie sprawę, że użycie broni jest środkiem wyjątkowo ostrym i, i ma nastąpić tylko w sytuacji ostatecznej. Materiał wybuchowy trotyl 400 gram. Podłożony przed wejściem do sklepu mięsnego Warszawy. To nie jest fikcja, że jest to jednak bojowy środek wybuchowy. Dotąd obcym zazdrościliśmy wspaniałych rezydencji, wygodnych domów i mieszkań. Od pewnego czasu możemy już zazdrościć także rodakom. Proponujemy naszym klientom wybór jednego spośród dziesięciu projektów domów, które zostały w naszej pracowni architektonicznej wymyślone. Wszystkie te projekty nawiązują do starej polskiej tradycji szlacheckie, jeśli można tak to nazwać. Niektórzy nazywają to dworkami, inni rezydencjami. Zakupiliśmy teren 14,5 hektarów w okolicy Magdalenki. Teren czysty ekologicznie i wznosimy tutaj stu domowe osiedle, które chcemy przeznaczyć dla elity polskiej, jeśli można tak to nazwać. Standard przybywamy bardzo wysoki, wedle zachodniego wyposażenia pod klucz proponujemy naszym przyszłym lokatorom. Dwie linie telefoniczne w każdym domu, możliwość korzystania z kortów tenisowych i basenów. Otwarty 24 godziny na dobę supermarket realizujący zamówienia z dostawą do domu. Właścicielami domów są przedstawiciele tworzące się polskiej klasy średniej. Jesteśmy mile zaskoczeni, że znaleźliśmy tylu klientów, których stać na taki dom i mogą bez kłopotu pozwolić sobie na zamieszkanie u nas, nawet bez yy, kredytu bankowego. Nie, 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 nie trzymaj nie za się, przejada! Nie, nie. Tego rodzaju sceny należą do przeszłości. Hanza dental. I postrach Na co i od święta. Dla każdego warszawiaka. Nowa lepsza lanza z aktywnym tlenem niszczy brud. Przywraca biel. Wszystko jest idealnie czyste. Nawet biel. Inni zostają w tyle. Nowe oblicze piękne. Lux Beauty Shower. Piękny pozwoli. Łagodny, aksamitnie, delikatny. Sprawia, że czuję się piękna. Uwaga, uwaga! Nie słyszałaś o proszku Ariel? Numer jeden w Europie. Aria. Ogłoszenia czyste drobne? Łza. Komunikaty. Zyrk Świętego Mikołaja zapraszam na imprezy choinkowe i noworoczne. Cif jest tak łagodny, że nie rysuje powierzchni. Teraz również w wersji Cif Lebe. Łap złodzieja! Tak, życie jest pełne niebezpieczeństwa. Nie sprzedaje tak wiem to. Cina! Cina, świąteczne wydanie pisma nowoczesnej pani. Ale biała. Wizjur dociera wszędzie. Jak świeżo Cina! Wszystko dla aktywnej kobiety. Niecodzienna kolekcja mody. Feria barw, fasonów i krojów. Krasie. Już tylko bieda chroni człowieka przed terrorem konsumpcyjnym sianym przez reklamę. Szok jest tym większy, że bezpotrzebnej organizmowi kwarantanny przeskoczyliśmy ze wspólnoty ludzi o jednakowych żołądkach do królestwa pieniędzy. Nigdy więcej nudnych wieczorów. Jako swojego ubezpieczyciela wybierz powszechny zakład ubezpieczeń nie bój się życia. Doby, doba, roba, doby, doba, roba, doby, doba, roba,